Dzień dobry wszystkim, witam na kolejnych odcinkach. No i są to już weekendowe zmagania ze zdrapkami. Mamy też przy okazji już nowy miesiąc, sierpień, także do zdrapmasów coraz bliżej. Przygotowałem na dzisiaj oczywiście zdrapki za 90 zł. Zaczniemy takimi maluszkami jak szybkie 50, krzyżówka i podkowa szczęścia z takimi numerkami. Mam jeszcze trzy zdrapki za 10 zł, rubiny, szafiry, płynne złoto oraz morze pieniędzy. No bo w końcu mamy wakacje, jakby nie było. Mamy jeszcze dwie grube ryby, czyli Mega Paradiso, numerek jaki mi się wylosował, jedynka. Tutaj też mam jakąś jedynkę i to jest chyba płynne złoto. O właśnie. I z trzynastką mam nadzieję, że szczęśliwą będzie 2 miliony w cashu. Jak Gwiezdna Kasa coś ostatnio nie daje, to może ta tutaj odrobi za siebie i za koleżankę. No to zapraszam. No to jak wspominałem, maluszki na rozgrzewkę. Szukamy tutaj kwoty 50, ale nie mamy niestety, więc teraz takie 50 trzeba szukać tu na planszy. Jedna jest, także jeszcze dwie poproszę. O, chyba nic z tego nie będzie. Dokładnie tak, wszystko się mniej więcej zdublowało, więc wygranej nie ma. Dobrze, przed nami krzyżówka, też jakiś czas nie było, może się naładowała w dobre trafienie. KU, taki mamy wstęp. Coś na pewno tu będzie. O właśnie, tu mamy kolejne K, tutaj też. Czy jeszcze coś tutaj takiego? Tu mamy U. Dobra, lećmy dalej, w razie W się znajdzie. Litera P i litera R to kolejne do zdrapania. R mamy tu, tu jest kolejna, tutaj też, o, P, R, no i chyba też wszystko tak, no mniej więcej. Dalej mamy literę I i Y, o, także tu, tu, tu jest jeszcze I i tu tak samo, o, tutaj też, no i wszystko. Dalej litera C i litera F. F gdzieś tu była u góry, o właśnie mamy ją. Jest też C, tu jest kolejne C i tu też, o, no troszkę tego nawet się tutaj wydrapało. Dobra, no to kolejne dwie to GE. Też coś na pewno będzie. Tak, tu mamy G, tu E. Tu jest kolejne E i to tyle. Dalej D i A.
To jest A i tu. Tu, tu, tu jest litera D, tu A. O, tu nawet tak trzy po sobie, tu kolejne D. O, mamy AD. Pięknie się ułożyła ta dziewka. Tu mamy A i tu tak samo. O, jest też kra, także od razu dwa wyrazy za jednym zamachem. No i wygląda na to, że raczej wszystko. Ostatnią w tej linii będzie B. Tu mamy schab i tu mamy też coś. O, dobrze, zobaczmy. Ostatnia linia. J, O. O, z reguły jest dużo, więc może się to potwierdzi teraz. No nie za bardzo. V, T. Także tu mamy T i tu jest jeszcze wiatr. No ale V nie ma. Oczywiście pewnie dadzą jakiś X. Nie, dali M, ale czy te M coś tutaj da? No chyba nie za bardzo. No niestety już się człowiek cieszył, już witał z gąską, a tutaj standardowo, jak zawsze, pusto. O, tak, ST. Dobrze, no to druga zdrapka za nami przegrana niestety, także lećmy dalej. Podkowa szczęścia. Numerek 13. Może będzie szczęśliwy. I zobaczmy, co tu jest. 56, 53, 37, 33. Tutaj 41, 57, 17 i 49. Nawet tak odwrotnie, jak to drapie, przeważnie to nie pomogło, niestety. <laughs> No tą zdrapkę nie ma mocnych. Dobra, rubiny, szafiry. 53, 42, 56, 47, 54. Tego szukamy. A co mamy? 58. No to tak też o, obokowo, ale jest wygrana. Bardzo miło. 22, tu 36, 35. Jest drugie 56. O, od razu humor wraca. O, i mamy skrzynię, moi drodzy. Zobaczcie, skrzynia mnoży razy 2. No to kolejny odcinek i kolejny rarytas. 59. I tutaj mamy nawet sztabki. O kurczę, coś tu się zadziało. No jakby nawet to było 10, to mamy 2, no to już jest 5 dyszek. Zobaczymy, czy jeszcze coś tu wpadnie. Czy będzie tak, jak przypuszczam. No chyba raczej tak. No to sprawdzamy. Dyszka, dyszka. Sztabki nie mnożą, dają dyszkę, więc tu też będzie dyszka. Tak jest. No ale 50 zł bardzo miło wygląda. Super. No, także rarytas zaliczony. Numerek 17 szczęśliwy. No i elegancko, byle tak dalej. Jeszcze mamy zdrapki, w tym dwie takie grubsze, więc no, niech się tu zadzieje. Niech sierpień z grubej rury się zacznie.
na kanale. 2 miliony w cashu. No i szukamy powtórek na dole. Mamy 8, kurde. 21, 19, 20, 51, to już tak wysoko. Tutaj 6, też niedaleko. 26, 28, 40. No to nic z tego na razie. Ale jeszcze naprawdę dużo liczb przed nami. 2, 32, 10, też nic nie ma. To kolejna linia. 4, 45, wszystko już otoczone, kurde. <laughs> Z każdej strony, każda liczba. Dobrze, co w kolejnej linii? 46, 33, 11, 37, 27. Szkoda, bo mógł być chociaż jakiś zwrocik, nie? To już by się prawie cały wkład tutaj odłożył. 25, 29, nie mamy takich liczb. Także jeszcze tylko 3, 47, 44, no też niestety nie mamy. A ostatnią jaka to będzie, to liczba 7, której nie mamy. Szkoda, no bo to taka droga zdrapka, wiecie, nie? Jak to jest. Zawsze chociaż zwrot jakiś taki mniejszy, większy. No nic. Dobrze, płynne złoto z numerem pierwszym. Także to teraz pozostaje drapać. Ach, i ta warstwa. 28, 16, 25, 24 i 27. No w sumie te 2 miliony w cashu mogłem zostawić na końcu, to by coś może było. <laughs> O, jest, moi drodzy, zobaczcie, worek za dyszkę. Ach, już tak sobie też od razu zdrapiemy. Będziemy przełamywać rutyny. 36, 17, 41 i 37. Dobra, także tutaj już nic więcej nie było. Ale fajnie, że coś jeszcze wpadło. Może jeszcze jakaś liczba. Może złoto? Może kolejny wór? Że oni to jak dają na samej górze, to już później przez całą zdrapkę nie ma nic więcej. 23, 9, nie, to jest 9 i coś z szóstką 26. No to też tak niedaleko. Dobra, no to zostaje jeszcze jedna linia. Może tutaj 6, 15. No niestety i tu 22, ale dyszka jest, nie ma co marudzić. Dobra. No to już jest ile? 60 zł odzyskane na 90. Mam jeszcze dwie zdrapki w tym szczęśliwe mega paradiso. Miejmy nadzieję, że dzisiaj się to potwierdzi. 34, 33, 39, 24 i 57.
No też od oboka zaczynamy, ale może się inaczej zadzieje. 52, 32, 28, no niestety. 38, 14, no i jeszcze tutaj parę liczb, ale chyba nic się nie uda trafić. Dokładnie tak. No, kontrolne różne, także zostaje taki miły relaks. Mam nadzieję, że miły z wygraną z Mega Paradiso. No to czynimy powinność, mamy wąsy i mamy sombrero na dzień dobry. No to sombrero już się tutaj pojawiło. Czy jeszcze gdzieś jakiś będzie? Tu nic, tu nic i na dole to mamy wąsy i jakieś sombrero jeszcze mamy. O, proszę bardzo, także tyle wygląda, że jest. Czy coś więcej? No na razie nie widzę, więc przejdźmy dalej. Mamy paszport oraz tacosa. Paszport i tacosa. No to tak, tacosy są tu. Nawet po sobie dwie sztuki. Tu nic więcej, tu nic więcej. Paszport się też trafił, tutaj nic i na dole mamy tacosa. O, tak to wygląda. No dobrze, co dalej? Muszla oraz lornetka. Lornetka jest. Tutaj już nic nie ma, muszla się trafiła. Tutaj kolejna. Tu jeszcze mamy jedną. Muszla, lornetka. Lornetka jest jeszcze tu i muszla. O, to tak ładnie się tworzy linia za dwie dyszki. No, mogłaby wpaść, byłoby sympatycznie. Dobra, na razie tyle, idźmy dalej. Wyspa i klapki. To są kolejne symbole. Wyspa i klapki. Tutaj na razie nic. O, chciałem powiedzieć, nie widzę, ale się pojawiło. To jest palma, nie drapiemy. Tutaj kolejne klapki i na dole coś mamy. Nie, no to gdzieś mi zgubiła się wyspa oczywiście. Ja, jak to ja? Dobra, już ją mamy. No, także tyle. Limonka i cytryna. O, to teraz tak owocowo. Tutaj cytrynek więcej. O, to też taka linia za dwie dyszki. No kurczę, zobaczymy. Limonka i cytryna. To jest limonka, tak. Dobrze, tu mamy cytrynę kolejną. Tutaj nic, tutaj nic. A była jeszcze muszla. Zawsze coś muszę pominąć. I mamy jeszcze cytrynę. Ale dobrze, jest przynajmniej ciekawiej. <laughs> To jest piekło perfekcjonisty. Ryba i gitara. Gitarkę mamy tutaj. Tutaj po tej stronie są dwie ryby, także mamy to. Tutaj gitarka też obowiązkowo. Tutaj nie ma nic. Gitara i ryba. Tutaj nic, tutaj nic. I tu mamy gitary dwie. Jeszcze ryba do tego. O, zagęszcza się atmosferka. Dobra, jeszcze mamy parę symboli. Kaktus i kokos. Czy coś z tego będzie? Kaktusa mamy tutaj. O, i był paszport. Widzicie, wiedziałem, że zawsze coś pominę. Także mamy 20 zł. Super. Także pozytywny odcinek. Dobra, kaktus, kokos. Tutaj nic. Kokos jest. Dobrze. Mamy kokosa, mamy jeszcze coś. Tu jest kaktus. Tu już nic, tu już nic. I na dole mamy coś. Kaktus, kokos. Nie. Kaktus, kokos, nic więcej. Dobra. Motyl i łosioł. Motylek jest tutaj, tu nic, tutaj mamy osiołka, tu jest motyl kolejny i na dole coś będzie, motyl, osioł? No nie. Dobra, cztery symbole. Zdrapmy sobie tak, kotwica piniata. Kotwica piniata, tu nic takiego nie widzę, tu jest piniata. Tutaj nic, tu jest kotwica. Tutaj nic i na dole piniata. I kotwica w tym miejscu. Dobra, no to dwa symbole tylko zostają. Mam nadzieję, że dotrwaliście. Jest palma. Czy ta palma coś tu zmieni? Tutaj nic nie daje. Tu jest palma, dobra, ale też nic nie daje. Także wracamy do góry i wydrapujemy ostatni symbol, jakim jest arbuz. No, on to chyba nic nie dołoży specjalnego. Tak brakuje na przykład statku. Czy tam łódki, zwał jak zwał. Dobra, jak jest nic nie pominięte, to powinno być 20 zł, a jednak jest coś pominięte. Mamy F i F. Dobra, no to szukamy tego zagubionego symbolu. A, ten zagubiony symbol nie jest zagubiony, bo po prostu mamy tutaj utworzoną kolejną linię. No, także mejkap jak zwykle w formie, ale najważniejsze, że dzisiejszy odcinek jest bardzo pozytywny. Bo w sumie znalazłem trzy zdrapki z wygraną. Płynne złoto, przypomnę, 10 zł, rubiny, szafiry, rarytas, bo jest 50 i też właściwie rarytas, bo 40 zł, Mega Paradiso. Dwie linie oczywiście pominięte, ale na szczęście się w porę tutaj zorientowałem. Także mamy 100 zł na 90, delikatny plus. Dobrze wchodzimy w nowy miesiąc i byle Tak szło przez następne dni. Także bardzo dziękuję za doping i obecność na odcinku. Zapraszam jutro na niedzielny i jeszcze na podsumowanie lipca, które wygląda następująco. Przez cały lipiec na zdrapki, losy, ogólnie na prowadzenie kanału wydałem 1886 zł, z tego się zwróciło 1554, także minus 332 zł. Nie jest to bardzo dużo, jeśli chodzi o wkład, no ale jest to jakby parę stówek do tyłu, więc tak to niestety wygląda. Bilans roczny jeszcze gorszy, bo mamy 2381 zł na minusie. No nic, zaczął się sierpień pozytywnie, mam nadzieję, że tak dalej będzie w kolejnych odcinkach, więc tutaj życzcie mi dużo szczęścia, no i zapraszam na kolejne zmagania. Cześć!